Cześć, zapraszam na kolejnego urlopowego vloga. No dobra, my się już ogarnęliśmy i idziemy nad morze. Filip, a gdzie my idziemy?
To.
Nie, w tą. W tą.
To.
Ale gdzie my idziemy?
To choinku chyba.
Nad morze idziemy?
No może.
Na plażę?
No.
No pewnie.
Teraz to jest takie mi się naprawdę.
W lewo.
To?
Tak.
To takie też wiem.
Fajnie jest nad morzem? Co, Fifi? Fajnie jest nad morzem?
To bardzo
No i dotarliśmy na plażę. Na razie jest jeszcze tutaj mało ludzi. Myślę, że później będzie więcej. Dlatego cieszę się i chłonę ten szum, ten szum, po prostu szum fal, bo on jest przecudowny. Wiecie, jak ja bardzo za tym tęskniłam. Naprawdę aż się wzruszam, że mogę znowu to usłyszeć. Co ty zjadasz?
Ciacha.
Ciacha. A pyszne są te ciacha?
Tak.
Mhm. My już sobie plażujemy. Na razie ludzi jest jeszcze mało, ale już zaczynają się pojawiać. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie tak dużo ludzi jak wczoraj. My właśnie zeszliśmy z plaży, zostawiliśmy rzeczy w kwaterze i idziemy na obiad. Brałeś, Filip?
To i to.
A co to jest?
To jest, to są auta.
Mhm. I kto jest tutaj? Jak się nazywa ten tir?
Ja.
Co? Jak on się nazywa?
Kij wojskowy on jest.
Mhm. I kogo on przewozi?
Dzieciaka ma kurna i, i, i jest on i są więcej aut.
Aha.
Więcej aut.
Super. Samochody.
My z Filipem wyszliśmy na plac zabaw. Filip jest zafascynowany swoim nowym tirem, bawi się nim od wczoraj, także super. Mm, jesteśmy już...
Ty mi go kupiłaś.
Tak, ja Ci go kupiłam. Jesteś zadowolony?
Tak.
Dobrze. I zaczynamy kolejny dzień. Dzisiaj jest tak troszkę pochmurno, więc się na razie nie spieszymy. Zapowiadają chwilowy deszcz, więc może po prostu przeczekamy deszcz, a później przejdziemy się na plażę, zobaczymy jeszcze.
Tu bo ja Nie.
Dzisiaj, jako że nie świeci słońce, to postanowiliśmy się przejść na spacer po prostu. Nie tak typowo leżeć, tylko się przejść. I jak widzieliście, my byliśmy sobie na spacerze, na plaży, a później byliśmy na gofrach. Wczoraj z kolei byliśmy na rybce, także wiecie, takie podstawowe punkty nadmorskich wycieczek z- <laughs> załatwione. Kąpaliśmy się w morzu, zjedliśmy rybkę, zjedliśmy gofra. Jeszcze coś tam się na pewno znajdzie, ale mamy jeszcze kilka dni, także na pewno się coś uda jeszcze zrobić. A teraz, jako że odłożyłam Filipa na drzemkę, wczoraj doczytałam y, poprzednią książkę, to dzisiaj sobie zaczynam drugą.
No dobrze, dawaj. Poczekaj, leci. Dobrze! Strzeliłeś tacie gola! Szybko!
A.
Super!
Popłakał się!
Super! Idziemy sobie jeszcze na wieczorny spacer nad morze. Troszkę się przejść, posłuchać szumu fal, bo wiecie, szum fal jest najpiękniejszy. Zresztą idąc sobie tutaj tym laskiem, już go słyszę, także super, cieszę się bardzo, bardzo, bardzo lubię ten odgłos. Uspokaja mnie, wycisza, to jest po prostu coś przecudnego.
Gdzie? Gdzie?
Tam! Błotko.
Tak.
Tak, ja też ominę, ale uważaj, bo się zadrapiesz.
Nie, ty właśnie ma błotko.
No dobrze, to idź obok błotka.
Obok błotko. Nie, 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 nie.
No, super, poradziłeś sobie, nie wszedłeś na błotko.
Fuj. Stawiam je na innej drodze. To ja nie. On się je.
My już wracamy z nadmorza. Jak widzieliście, byliśmy trochę puszczać latawiec. Filipowi całkiem nieźle szło, prawda?
Pada, a potem czerwone osełki i potem nie mogłam znaleźć.
A potem właśnie rozpiął nam się latawiec. Uciekły nam te czerwone, e, wiecie, te, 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 co tak dyndało. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. No w każdym razie nam e, się zepsuło. No i zabawa się skończyła. Wracamy na kwaterę.
Jej.
A wychodząc z lasu, tam, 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 tam jest nasza kwatera.
Sobie widzę domek.
A jeśli taki filmik Ci się podobał, zostaw dla mnie łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Będzie mi też miło, jeśli zostawisz komentarz. Do następnego. Pa!